Myślę, że możemy przeżyć szok, kiedy widzimy Pana Jezusa, który jest tak twardy i tak stanowczy. Tym bardziej możemy przeżyć szok, im bardziej pielęgnujemy obraz z pierwszej Komunii Świętej, im bardziej w naszej więzi z Panem Bogiem zatrzymaliśmy się na tym etapie dojrzałości właśnie dziecka pierwszokomunijnego, bo wtedy możemy mieć taki obraz Pana Jezusa delikatnego, bardzo łagodnego, wręcz Jezusika, który przychodzi do naszego serduszka. I kiedy widzimy Jezusa, który wyrzuca przekupniów ze świątyni, Łukasz o tym nie wspomniał, ale pozostali synoptycy wspomną, że on najpierw jeszcze uplótł bicz i poprzepędzał przekupniów ze świątyni, to jesteśmy w szoku. I mamy ochotę zadać pytanie: Panie Jezu, Ty, który jesteś chodzącą dobrocią, cierpliwością, łagodnością, Ty, który trzciny nadłamanej nie dołamiesz, który ty, ty, knotka tlącego się nie dogasisz, jak Ty możesz być taki twardy? I teraz pytanie, dla kogo Pan Jezus jest taki twardy, a dla kogo jest taki delikatny? Dlatego, dla kogo trzeba. I to jest właśnie tajemnica yy, miłości Jezusa, której On nas uczy, żeby gesty miłości dobierać odpowiednio do zachowań drugiej osoby. Więc dla smutnych, poranionych, przygniecionych, zagubionych Pan Jezus jest szczytem delikatności, czułości, dobroci, wrażliwości. Dla błądzących Jezus jest prawdą, która ich wzywa do nawrócenia, prawdą, która wyzwala, upomina błądzących. Jeżeli się nie nawrócicie, to marnie zginiecie. A dla ludzi zatwardziałych, przewrotnych Jezus jest niezwykle twardy. Mówi, plemię żmijowe, groby pobielane. Uplótł bicz i powywracał stoły, powypędzał przekupniów. I tutaj dochodzimy do bardzo ważnego tematu, nie tylko tego, jaka ma być nasza miłość, bo mamy naśladować miłość Jezusa, ale też co nas do tych gestów motywuje, a może nas, mogą nas motywować nasze emocje. I to jest też, myślę, taki temat troszeczkę zaniedbany w nauczaniu Kościoła. Świętej pamięci ksiądz Krzysztof Grzywocz mówił, że jest encyklika Wiara i rozum, ale nie ma encykliki Wiara i emocje. Jakbyśmy ten rozum tak mocno zauważali, doceniali, a pomijali emocje. I widzimy, że to jest temat bardzo ważny, że Jezus przeżywa emocje, że Jezus przeżywa całą gamę emocji.
I w tym też jest dla nas wzorem. Więc Jezus jest dla nas, Jezus, Jego Ewangelia jest dla nas szkołą bogatego człowieczeństwa, ale uwaga, całego człowieczeństwa. Jezus się nie zajmuje tylko naszą duchowością. Jezus nie troszczy się tylko o naszą duszę po śmierci. Jezus się troszczy o całego człowieka tu i teraz. I Jezus chce nam wyjaśnić tajemnicę całego człowieka tu i teraz. Również tajemnicę sfery emocjonalnej. Po co mamy emocje? I od razu idźmy do konkretnej odpowiedzi. Emocje spełniają swoją rolę informującą i motywującą. Wobec tego bardzo błędnym podziałem jest podział emocji na pozytywne i negatywne, bo wtedy sugerujemy niektórym, że nie mają prawa do emocji tak zwanych negatywnych. Nikt z nas nie chce mieć w życiu nic negatywnego. I kiedy przeżywamy uczucie złości, uczucie agresji, uczucie smutku, a ktoś nam nazwie te uczucia negatywnymi, to sobie myślimy, to ja nie mam prawa tego czuć. No to muszę wcisnąć to do piwnicy. I mnóstwo nagromadzonej agresji, smutku sprawia albo, że to później wybucha, jak bomba jądrowa, albo jest tak zamknięte w tej piwnicy, że lądujemy w depresji. Więc nie ma uczuć pozytywnych i negatywnych. I uwaga, żadne uczucie nie jest grzechem. Żadna emocja. Gdyby jakieś uczucie było grzechem, to z Jezusa byśmy zrobili wielkiego grzesznika. Z Jezusa byśmy zrobili grzesznika, bo Jezus potrafił z gniewem, czyli z uczuciem gniewu spojrzeć na faryzeuszy. Jezus potrafił się smucić aż do pocenia krwawym potem. Jezus właśnie pod wpływem, znaczy no nie pod wpływem, ale kiedy przeżywał uczucie złości, uczucie agresji, wziął bicz, za, zapalił się gorliwością o dom Boży, powywracał stoły, po, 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 poprzepędzał przekupniów. I teraz jest bardzo ważną sprawą, że mamy prawo do uczucia agresji, ale uwaga, nie mamy prawa do agresny, agresywnych zachowań, do, ag- do słów agresywnych, raniących. I zwróćmy uwagę, jak Jezus to robi. Jak Jezus przekuwa swoje uczucie agresji po to, żeby zrobić porządek w świątyni. Ale gdyby ktoś jeszcze miał wątpliwości, że może Jezus właśnie jest agresywny w czynach, nie. Nikogo nie skrzywdził. I uwaga, jest taki piękny szczegół podany, mianowicie, że Jezus poprzewracał stoły, a do hodowców gołębi powiedział: zabierzcie to stąd i nie róbcie z domu mojego ojca targowiska. Czyli nawet gołąbków nie chciał skrzywdzić. Mógłby tymi klatkami, skrzynkami rzucić o ścianę, tymi gołębiami, Ale nawet gołębi nie skrzywdził, tym bardziej ludzi. Stoły poprzewracał, ale ludzi nie pobił. Czyli widzimy, że mamy prawo do każdej emocji, każda emocja spełnia pozytywną rolę informującą i motywującą, ale nie mamy prawa do agresywnych zachowań, które krzywdzą człowieka, do agresywnych słów, które ranią człowieka. I to jest bardzo ważne, bo niejednokrotnie w naszym życiu ktoś nas krzywdzi i piękny dar od Pana Boga, czyli emocje, zaczynają nas ratować. Rodzi się uczucie agresji, które informuje, krzyczy wręcz, że jesteśmy zagrożeni i uczucie agresji nas motywuje, żebyśmy się bronili, a my te emocje jakoś próbujemy pacyfikować i zostajemy w roli naiwnej ofiary. Prosty przykład, gdyby jakaś właśnie dziewczyna czy już kobieta szła wieczorem jakąś uliczką sama i spotkała mężczyznę, który chce ją skrzywdzić, to byłoby karykaturą chrześcijaństwa, gdyby ona była taka potulna, taka uładzona i pozwoliła się skrzywdzić. W niej się zrodzi uczucie agresji, które jest siłą dla obrony i powinna z całej siły kopnąć tego agresora z kolanka w pewną część ciała, ręką go uderzyć tak w podbródek, że mu zęby wszystkie wyłamało i wtedy jest Bożą perełką, wtedy jest uczennicą Jezusa. Jezus nas tego uczy. Bądź mądrym darem, ale nie naiwną ofiarą. Bóg nam dał emocje i mamy z tych emocji korzystać. Więc informacja i motywacja. Pan Jezus nas tego uczy. I ksiądz Krzysztof Grzywocz jeszcze podawał takie trzy przykłady dobrze wykorzystanej energii emocji, że uczucie agresji, jak każde uczucie, niesie pewną informację i do czegoś nas motywuje. I pierwszy to jego dziadek i babcia. Dziadek był wysokim mężczyzną, babcia była o wiele niższa od niego i wyszli z kościoła i pewien mężczyzna zaczął ubliżać jego babci. A dziadek, potężny chłop, jak tego faceta wziął za bety, tam była taka rzeczka mała, jak go przerzucił na drugą stronę tej rzeczki, krzywda mu się nie stała, ale się przestraszył, że wyleci na księżyc. Jego potężny chłop złapał swoje ręce i obronił godność swojej żony. Co, co mu dała to uczucie agresji? Siłę, żeby obronić godność kobiety. Drugi przykład jest relacja, powiedzmy, małżeńska. Mąż się stara na dwadzieścia procent, żona na osiemdziesiąt procent. I ksiądz Krzysztof mówi, słuszny gniew, w sensie słuszne uczucie gniewu rodzi się w sercu, które kocha. I to jest siła, żeby usiąść, żeby zacząć rozmawiać, żeby coś w relacji naprawić. I ostatni przykład, święty Jan Bosko widzi na ulicach Turynu mnóstwo zaniedbanej młodzieży, dzieci którzy są nie tylko biedni materialnie, ale przede wszystkim biedni, zaniedbani duchowo. I w jego sercu się rodzi uczucie złości, uczucie agresji i się, tak można powiedzieć, za przeproszeniem kolokwialnie, wkurzył, że zaczął zakładać oratoria, gdzie opiekował się tymi młodymi ludźmi. I podobnie Jezus. Wkurzył się, uplótł bicz i zrobił porządek w świątyni. Więc Jezus nas uczy, że mamy przeżywać swoje człowieczeństwo w całym jego bogactwie, że emocje, każdą sferę naszego życia mamy przeżywać właśnie w sposób pogłębiony i nasze emocje niosą bardzo ważną informację o naszej sytuacji zewnętrznej, wewnętrznej, o naszych więziach, wartościach, hierarchii wartości. Więc bardzo ważną informację niosą i do czegoś nas motywują. Więc niech ta Jezusowa szkoła, można powiedzieć szkoła emocji, wyrażania emocji w sposób mądry, nie krzywdzący drugiego człowieka, ale chroniący naszą godność, chroniący granice, które są potrzebne, niech będzie dla nas wzorem i przykładem, żebyśmy tak jak Jezus w sposób błogosławiony przeżywali nasze człowieczeństwo i naszą emocję, nasze emocje. Amen.